Cześć siemanko, tutaj Xalion, a to jest kolejny Assassin's Creed 2 na moim kanale. No i z tego co pamiętam, w ostatnim odcinku zdobyliśmy sobie kolejną pieczęć i oddałem ją tutaj do sarkofagu. No i dzisiaj wracamy do Wenecji, znowu tam coś tworzyć. Pewnie robić jakąś misję fabularną albo coś w ten styl. I powiem wam, że postanowiłem, żeby nie przedłużać tak sztucznie jakby tej serii, postanowiłem, że teraz odcinki nie będą się pojawiać z zdobywania punktów widokowych. No chyba że na przykład będzie na przykład jakiś jeden, tak? No to wtedy, prawda, będzie on na wizji, ale jeżeli na przykład sobie odblokuję jakiś teren, dany teren i okaże się, że tam na przykład jest 5 punktów widokowych, to wszystkie po prostu zrobię poza odcinkiem, żeby już nie robić jakby sztucznych takich odcinków. Naprawa. Naprawmy sobie wszystko. Następnie zbroja. Widzę, że tutaj nic nie mam. Masz ten przedmiot, wszystko jest.
Come again, please.
Oj! Wcisnąłem znowu shift. To moment jeszcze raz. No halo! Pojaw się na opisie. O. No w czas. Uzbrojenie. I powoli chyba będę wszystko kupować. O, jest ten sejmitar cały, ale mi jest potrzebny... O, ten rapier. Jest jakaś po prostu masakra. Co się tym da zrobić? Ile to kosztuje? 3,60, okej. Wszystko i tak trzeba kupić, prawda? Na przykład, o, wystarczy mi jeszcze na te. Okej. No i dobra.
You'll be well satisfied, I know it.
To dobrze, że to wiesz.
Healing services for all.
535, zawsze coś. No i tak, Wenecja, z tego co pamiętam, skończyliśmy. Wenecja. Ha, teraz tylko gdzie by się kopsnąć? Most Rialto, myślę, będzie najlepszym wyjściem, bo jest w centrum, prawda? Przewinijmy się.
To teraz moment. Teraz zobaczmy, gdzie jest jakaś misja. Tutaj. No to idziemy z buta normalnie. Tak mi się wydaje. Tak, raczej tak. Z bucika. Chyba że... Nie, dobra. No to dobra. Tylko trzeba by tam jakoś przejść przez to. A to gondolą się pyknie. Właśnie, gondolą się tam pykniemy. Tylko nieco trzeba zmniejszyć swoje zainteresowanie. Jakaś gondola by się przydała. Nie! Kurde. Widzę, że tam nie można wejść tak bez celu. No to na razie normalnie. Idziemy tak. I trzeba znaleźć jakąś gondolę. Czy ja wcześniej mówiłem konsolę? Nie no, chyba nie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie mówiłem konsolę. Dobra. Zerowe zainteresowanie mną. Jezu, przepraszam, no. Ej, ej. Podpierdzielimy tą, nie? O, tu jest jakaś wolna. Nie będziemy kraść. Gitara. I teraz tylko muszę sobie obczaić, gdzie tutaj trzeba płynąć. W sumie to już się nie opłaca nawet płynąć. Ale dobra. Pan jesteś za wolny. Myślałem po prostu, że ten kanał jest większy, prawda? A tu widzę, że nie. No i teraz trzeba tylko znaleźć jakieś dogodne miejsce, gdzie mogę wyjść z wody. O, na przykład tutaj, na molo. Dobijamy do brzegu. I bardzo dobrze. Fajnie to zrobili. Normalny człowiek pewnie by nie wszedł, ale ja? No gdzieżby. Powinny być jakieś schodki albo coś w ten styl, prawda? W ogóle zapomniałem, na jakim jesteśmy etapie fabuły, także nawet teraz nie mogę zrobić jakiegoś wstępu. Uszkodziłem sobie zbroję. No niestety. Ale jest tutaj pewien ziomeczek, który mnie uleczy. Uleczę się raz i dwa, kupię sobie lekarstwa. Tup, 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 tup. Maksymalną ilość.
I zaczynamy.
Where is Emilio?
I told him to be here.
You told him yourself, in person.
Yes, myself, in person. I'm concerned that you don't trust me.
As am I. Perhaps he'll arrive with the others. Walk with me.
Śledź Templariuszy, żeby posłuchać, o czym mówią podczas spotkania.
So, how go things in the palace?
Honestly, it's difficult. Mocenigo keeps his circle close. I've tried to lay the groundwork, making suggestions, but he has other voices at his ears.
Then you must work hard. You must become part of his inner circle.
See, I understand. But it's harder than I expected.
Będziemy tak przechodzić między grupkami i gitara.
And why is that, Carlo?
I don't know, he just... The Doge doesn't like me.
I wonder why.
It's not my fault. I keep trying to please him. I learn what he craves and I have it delivered. The finest jams from the orchards of Sardinia, the newest fashions from Milano.
Yes, and that's called being a sycophant.
Wiesz, nie mówię nic, bo żeby jak było jakoś tak konkretnie słychać, prawda?
What? What did you call me?
A doormat, a flatterer, a bootlicker. Need I go on?
Bastardo. You don't know what it's like. You don't understand the pressure in there.
Oh, I don't understand pressure.
No, you have no idea. You are a government official. I am two steps from the Doge himself. I am beside him day and night. You wish you could be where I am.
Z ich kłótni niczego dobrego nie będzie.
Done.
Hardly. You listen to me now. I am close. The Doge can be recruited to our cause. I'm sure of it. I need a little more time.
Time is not a thing we have in great supply.
Akurat dobrze, że jesteśmy z laskami.
Perhaps you can help us resolve our little problem, Messer. What a lovely smile. What was that for?
Laski się zajęły.
My feet are killing me. Can't we sit down inside somewhere?
Do you know anywhere truly safe to discuss things such as these?
Chodźcie ze mną, no. Bo nie wiem, jak przejść obok tego grubasa. Come on. Trzeba się skitrać. Bardzo dobrze.
I szczerze, o, jest przerywnik.
Buongiorno, cousin. Signor Carlo?
We thought Emilio would be with you.
Emilio is dead.
What? How?
The assassin. The same one who hunted down the Pazzi. He's here in Venezia.
E così. Silvio, did you not know? He could be anywhere. He could be here right now and we might not even know. He struck Emilio inside his own palazzo.
And so, what of our plans?
There is no longer time for subtlety, my brothers. We must act now.
But Marco, I'm so close. A few more days, if I can just...
No. It happens this week. We should keep moving.
Ale co się wydarzy? Chyba że ja jestem jakoś po prostu nie w temacie.
And what does the Spaniard have to say to this change of plan?
You can ask him yourself soon enough.
He's here? This from Roma?
So I've heard.
Good. Then perhaps he's made a decision.
About what, cousin?
About which of us shall step into the robes of the Doge, cousin?
Gościu, rusz się! Nie idźcie, nie idźcie pierw za nimi.
I didn't know there was a decision to be made.
Poczekajmy, poczekajmy.
Surely the choice is obvious to all.
Żeby zagadali tych. Zagadały tych.
Obvious indeed. It should be the one who organized the entire operation, the one who came up with the idea of how to save the city.
There is no lack of value in tactical intelligence, good Silvio. But it is wisdom one needs to rule. Do not think otherwise.
Calma, calma, amici, please. There's no need for this. You know it's not up to either.
No idźcie, żeż kurde, będzie to stać w miejscu. No.
For all we know, he may not even choose a Barbarigo.
Zagadajcie do nich. Dziękuję.
And why not me? I'm the one who's done all the hard work.
Basta! We wait for his arrival.
Are you sure he's coming?
Yes! Signori, we should move a little faster. I feel eyes on us.
Pierwsze słyszę, to nie ja.
Thank you, Dante. We will move at your pace.
This guard's a good find, cousin. How much did you pay for him?
No, wynająć.
Perhaps not as much as he deserves.
Wynająć, powiedziałem.
He saved my life on two occasions, though he's not much of a conversationalist.
Nie mogę wynająć. Bez kitu.
Enough with your inane prattle! The choice of Doge was never up to any of you, and you were never given permission to make plans.
Forgive us, Maestro. We wish only to serve.
The plan is this. Doge Mocenigo will die tonight. And once the deed's been done, Marco shall take his place.
Vi ringrazio umilmente, Maestro.
Good. Messer Grimaldi, you are closest to Mocenigo. You work the most vital. Serve us well, and it won't be forgotten. Walk with me. I don't want any blood spilled.
Kogo mamy zapierdzielić, no?
It must appear to all that he goes quietly.
There.
When are you closing?
A, bo nie mam po prostu kasy. Faktycznie.
I have full run of the palace. He may not care to hear what I have to say, but he trusts me by now as one of his own.
Bravo. Then I want you to infiltrate the kitchen.
No to kasy trzeba sobie zdobyć.
So be it.
Marco, can you furnish us with a suitable toxin on short notice?
I defer to my cousin.
Dobra, trzeba ich pierdogonić.
His area of expertise.
Dobra.
Ah, Silvio.
I am at your service, Maestro.
Wow, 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 wow.
What can you bring to get this done?
I will confer with my associates in the streets, but chances are good that I can procure some cantarella.
Dobra, hajsu za chwileczkę będzie.
Yes, and what is that?
It is a most effective form of arsenic, difficult to trace.
Fuck! No bez jaj, no.
Then it's decided.
No i cel zgubiony. Ciekawe teraz, od którego momentu będę musiał iść. Tak się właśnie zastanawiałem, czemu nie mogę, prawda? A tutaj się okazało,
I don't want any blood spilled, you understand? It must appear to all that he goes quietly.
no, że nie mam kasy.
Certo, Maestro.
When are you closing?
I have full run of the palace. He may not care to hear what I
Znowu zmniejsz odległość do celu.
He trusts me by now as one of his own.
Czemu ja nie mogę teraz kraść?
Bravo. Then I want you to infiltrate the kitchen and poison his meal.
So be it.
Marco,
A tam się właśnie bardzo przyda kasa.
toxin on short notice.
I defer to my cousin.
Dawaj, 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 dawaj.
Really his area of expertise.
Ah, Silvio.
I am at your service, Maestro.
What can you bring to get this done?
I will confer with my associates in the streets, but chances are good that I can procure some cantarella.
Ops, prawie.
Yes, and what is that?
It is a most effective form of arsenic, and difficult to trace.
No fuck, no. I znowu skopałem. Desynchronizacja. Chociaż jeszcze nie.
Vedere. Forza. Even you must pay full fare.
Dobra, bijcie mnie, wsadźcie mnie w dupę.
No, to mi niestety nie wyszło. O, no to już zgon. O, no nie, no no. Skąd teraz mam wziąć jakiś hajs? Tak żeby na szybko. Lipa trochę, bo się wkopałem.
One thing else, you understand. It must appear to all that he goes quiet.
Da się na przykład coś u niego sprzedać? Nie.
When are you closest?
I have full run of the palace. He may not care to hear what I have to say.
Dobra, próbujemy zbierać jeszcze raz. 17, o, bogaci, bogaci widzę. Zajebiście.
Bravo. Then I want you to infiltrate the kitchen.
Ci widzę w ogóle nie bogaci. O, dobra, 16, dobrze, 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 dobrze.
Marco, can you furnish us with a suitable toxin on short notice?
Ojej, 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 oj, to nie ja.
I defer to my cousin.
Jest, mamy hajs.
That is really his area of expertise.
Dobrze. Wypożyczymy sobie tamte.
I am at your service, Maestro.
What can you bring to get this done?
Tylko że tutaj będą zaraz żołnierze.
I will confer with my associates in the streets, but chances are good that I can procure some cantarella.
O! Tu sobie przeczekam.
Yes, and what is that?
It is a most effective form of arsenic and difficult to trace.
Ah, va bene, va bene. Then it's decided.
Na początku nie będziemy tam wchodzić. Tylko niech przejdą. No fuck you, no. Widzę, że muszę z nim iść.
Perhaps you can help us resolve
No nie, już straciłem ich.
Hey, what's got into you? This is my territory, and you better play by the rules. My rules.
Przecież już mnie tutaj nie ma. Cicho siedź. Wchodzę na most.
How will I explain this? What a mess it is.
Tak panoszą się po tym mieście, kurde.
Forgive me, Maestro, but is this not perhaps a tad dangerous for you? Involving yourself so intimately with the minutiae of our plans.
I feel the need to involve myself more directly. The Pazzi disappointed us in Firenze. I pray you will not do the same.
Do not worry this time.
No i przytrafi się wam to samo.
The Pazzi were a bunch of foolish...
The Pazzis were a potent and venerable family, reduced to rubble by one young assassin. Do not underestimate this troublesome foe who now haunts your city, or the same fate will befall the Barbarigo. I want this done promptly.
Bene, I must return to Roma. Time is of the essence. Do not fail us.
Che idiota sono. I should have kept my eyes on them. I need to go and see Antonio if I have any hope of salvaging this mess I've made.
No, 3000, zawsze coś. No to lecimy do Antonio. 130 metrów. Ale podejrzewam, że tutaj mam teraz do odkrycia coś. Jest jeden teren. To wiecie co, zahaczymy tutaj o ten punkt widokowy. Żebym ewentualnie mógł przed następnym odcinkiem odkryć sobie resztę. Żebym po prostu wiedział, czy za tym jeszcze się kryją inne, czy nie. Jeżeli się kryją, no to sobie je odkryję po prostu poza odcinkiem. O, przed hajs. O, akurat <clears throat> trafiłem sobie. Taki średnio wysoki punkt. Już nie raz się na taki wspinałem. Wraz z wami. Schemat taki sam. I akurat sobie tutaj pykniemy. Zobaczę, czy są jakieś po prostu inne. No i tab. Nie ma, na szczęście nie ma. Bardzo mnie to cieszy i raduje. Także możemy sobie <clears throat> skoczyć aktualnie tutaj do strony kodeksu. Bo i tak już mi się nowej misji nie opłaca po prostu zaczynać, prawda? Także lepiej jest chyba zrobić aktualnie stronę kodeksu, aniżeli bym miał nic nie robić i przerwać odcinek w 20 minucie, niespełna. To jest gdzieś tutaj po tej stronie, także hop siup do wody. Bardzo dobrze. I panom już podziękujemy. Ziup dwóch.
I ten sobie spierdzielił. A ja sobie biorę to. Strona kodeksu. Bardzo dobrze. Gonimy go? Spróbujemy przynajmniej. Aha, ta. Super. A mogłem po drabinie. He. Taki przypadek. Zobaczmy, czy coś przy sobie miał. No nie miał nic. Także co, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. W następnym odcinku znowu ruszamy z fabułą. Pójdziemy sobie tam do wykrzyknika i tym podobne. Także co, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!